Kamil, a ze mną jest pewna osoba.
Tak będzie. Co jest, Kamil, robione?
A filmik nagrywany.
Siema. Siema,
Siema, będę na kanale.
Siema. Cześć.
Zostawcie łapkę w górę.
Zajeb w dzwona i tam suba zostaw.
Spoko. No, jak przerwa, to trzeba korzystać. Jeszcze luźny czas lekcji. Witam.
Kamil, kochamy cię.
<laughs> Od razu uciekł. Tak, oczywiście.
Ja pokaż się tam do kamery.
No.
Pokaż się tam do kamery. Co, Kamil, nagrywasz?
A nic, z widzami. Ludźmi.
A to to będzie, będę na YouTubie?
No. Dobra, nie ma co robić.
Będziesz na YouTubie. Jego też nagraj, bo nie sławny.
Nie.
Kamil, co ty nagrywasz?
Co tam,
Nic.
Ale to będzie- jaki będzie tytuł?
Kamil, jakieś fajne foki w klasie może?
Widzowie.
A, ale właśnie pierwszy meetup Kamila Stolara.
Moi widzowie w szkole.
Jakieś fajne foki w klasie masz, coś się wypowiesz może o szkole?
A co? Na razie nie.
Nauczyciela woźny, co wczoraj mówiłeś.
Tym chuju starym.
Nie. Tak, oczywiście.
Wyjaśnij typa.
Tak, oczywiście.
Co sądzisz o pani? Trzymaj, trzymaj. Wyjmij mu oko.
Tak. Dobra, to daj oko.
Czekaj, kurwa, mam lepszy plan.
Kamil, ale spokojnie.
Kamil, Kamil, jestem fanem.
Takich wyświetleń napierdoli.
Dobra.
Kamil.
To nie przejdzie.